Najgroźniejszą sytuację, jaką w ogóle tu widziałem, a to była poważna obława policyjna. Czwórka policjantów ugania się po centrum miasta, a ja się właśnie wtedy zastanawiałem, czy w ogóle wyciągać kamerę, czy bezpiecznie. No i oni dopadli tą groźną przestępczynię, jak się okazało. Kurczę, miała z 14 lat. Nie mam pojęcia, co zrobiła. Może paliła w miejscu publicznym albo cokolwiek innego z koleżanką. Po tej sytuacji uznałem, że nawet jeżeli któraś z tych groźnych, z jakiegoś gangu groźnych przestępczyń w szkolnych mundurkach mnie dorwie, no to może mi tej kamery nie zabiorą. Nowa Zelandia generalnie jest uważana za jeden z najbezpieczniejszych krajów na świecie i z moich odczuć zdecydowanie mogę wam to potwierdzić. Oczywiście jak wszędzie, nie przesadzajmy z tym, że nawet jak jest turbo bezpiecznie, to nie rzucajmy laptopa na środek ulicy i liczmy na to, że nikt go nie weźmie, bo może nawet z troski go weźmie, bo pomyśli, że ktoś zgubił. Więc oczywiście jak wszędzie i zawsze uważajmy na siebie, ale... Halo! <laughs> No i właśnie tacy są tutaj ludzie. Czuję się tutaj trochę, jakby wszyscy byli swoimi dobrymi sąsiadami i to właśnie dobrymi sąsiadami, nie takimi jak czasami się w żartach mówi w Polsce, tylko dobrymi sąsiadami, którzy o siebie dbają, zapytają i ta komunikacja jest taka bardzo swobodna między wszystkimi ludźmi, przynajmniej w Dunedin, ale myślę, że w całej Nowej Zelandii.
Coś dla mych ludzi z Małopolski i z nadmorza. Żyj tak, by dziś nie było gorsze niż przedwczoraj. A ciągły progres hamą nie ustępuj pola jak Bogusław Linda, jak Diego Maradona. Coś dla mych ludzi z Podkarpacia i z nadmorza. Żyj tak, by dziś nie było gorsze niż przedwczoraj. Ciągły progres hamą nie ustępuj pola jak Johnny Cash, Clark Kent i Maradona.
Dunedin to miejscowość, która w Nowej Zelandii jest najdłużej okupowanym miejscem przez Europejczyków. Pierwsza osada, która tutaj powstała, europejska osada, to 1848 rok, kiedy Świeckie Stowarzyszenie Kościoła Szkocji założyło tutaj swoją osadę. Oczywiście nie oznacza to, że te tereny wcześniej były całkowicie niezamieszkałe, bo według archeologów rok 1250, 1300 to rok, w którym byli tutaj pierwsi osadnicy w postaci oczywiście rdzennych Maorysów. Oczywiście od momentu, kiedy pojawili się tutaj Europejczycy, przywieźli ze sobą oprócz jakichś zasobów, oprócz swojej kultury, przywieźli ze sobą wiele, wiele chorób, które populację Maorysów zamieszkującą te tereny zdziesiątkowały.
Lubię czasami zboczyć się w dziwne uliczki. Właśnie spotkałem ziomeczka, który sobie chillował po pracy, pił bourbonika z kolą, z jakichś puszeczek. Okazał się zagorzałym rastafarianinem.
I'm Kenny, I'm from New Zealand, and I'm a Rasta. Jah bless.
Opowiedział mi pół historii swojego życia. Jakby abstrahując od tego, czy to była pozytywna historia, czy nie, to był turbo, turbo pozytywną osobą. Opowiedział mi o tym, jak był młodszy, to oczywiście był bardzo dobitki, agresywny i w ogóle, ale teraz, od kiedy urodziło mu się dziecko, już 13 lat temu, no stał się zupełnie inną osobą. Właśnie ceniącą pokój, spokój i miłość do drugiego człowieka, więc jakby takie rozmowy zawsze, zawsze spoko. Dodatkowo jakby zapytał też mnie, jakby czym się zajmuję, dlaczego chodzę właśnie z kamerą i wszystko nagrywam. Więc mnie też trochę zmotywował do tego, że warto się trzymać swojej pasji i tak dalej. Jakby, nie wiem, jasna sprawa, ale zawsze fajnie to usłyszeć też od kogoś jeszcze. Jest jeden zasadniczy problem w Nowej Zelandii. Oprócz takich Subway, KFC i innych takich kebabów, większość restauracji z jakimś takim trochę lepszym jedzeniem, nie fast foodowym, zamyka kuchnię przynajmniej między godziną 14, czasami 15 a 17. Więc w takich godzinach, w których no, podejrzewam, że większość z was jest przyzwyczajona jeść obiad, no to niestety nie jest z tego, więc trzeba się na to przygotować przyjeżdżając i trzeba sobie zaplanować tak dzień, żeby albo zjeść przed, albo zjeść po, albo zdecydować się na fast foody. Kolejną jakby informacją dotyczącą tego miasta, w którą wciąż nie mogę uwierzyć, jest to, że miejscowość ta liczy trochę ponad 100 tysięcy mieszkańców, czyli jest mniejsza od mojej rodzinnej miejscowości, czyli od Kielc, która ma ponad 180 tysięcy mieszkańców, a Kielce powierzchni mają 110 km kwadratowych. Za to Dunedin ma powierzchnię, sprawdzałem to kilkukrotnie, myśląc, że ktoś się pomylił, gdzieś źle postawił przecinek i tak dalej, i tak dalej, albo złą miarę użył. Ma ponad 3000 km kwadratowych. Jakby ponad 1/3 mniejsza miejscowość, jeżeli chodzi o populację. Za to ponad 30-krotność powierzchni różnicy na jej korzyść. Może to być spowodowane tym, że zabudowa tutaj jest zdecydowanie dość niska, no ale wciąż to jest jakby mój umysł nie jest w stanie sobie tego wyobrazić. No dobra, trzeba przyznać, że spora część tych terenów to są tereny zielone, które Wciąż wliczają się w obręb miasta, co zdecydowanie znacznie powiększa jego powierzchnię. Ale wciąż to miasto jest według mnie, przynajmniej dopóki nie <laughs> sprawdziłem, bardzo małe pod względem powierzchni. Wszędzie poruszam praktycznie się na piechotę. Zdecydowanie wszyscy mi mówią, że nie jest to miasto, po którym warto się poruszać samochodem i że jest, żeby to było w ogóle potrzebne. Więc większość albo chodzi tu gdzieś na piechotę, albo jeździ autobusem, albo korzysta z hulajnóg elektrycznych, które są tutaj bardzo też popularne. To jest to 30-krotnie większe miasto niż moje Kielce. A ja po Kielcach wszędzie samochodzik. Wygodnie. Nie ma co przesadzać, za dużo się ruszać. Chyba trzeba coś zmienić w swoim życiu. O, patrzcie, jaka ładna ciuchcia. A kolej tutaj to też w ogóle dość śmieszna sprawa. Bo właśnie przechodzimy obok dworca, ale nigdzie stąd nie dojedziecie. To znaczy szukałem, czy mogę dojechać gdzieś bardziej na północ, może w ogóle przedostać się na północną wyspę w jakiś sposób, albo chociaż do północnych miast południowej wyspy. Nie ma takiej opcji. Dwie opcje są tutaj poruszania się koleją z Dunedin. I obie to są po prostu turystyczne wycieczki po regionie Otago. No, ale podobno sytuacja nie jest taka wszędzie, to znaczy są miejscowości, z których spokojnie z miejscowości do miejscowości możesz się dostać koleją. Tak, Muzeum Settlersów, kto grał, ten wie. Dobra, wchodzimy. Chciałem się zapytać o bilety, ale pan informacji z jakimś panem tutaj rozmawiałem o kotach, z tego co zrozumiałem. Hello, sorry, there is any tickets to the museum?
It's free to enter.
Okay, great. No i super, w zimę muzeum jest darmowe, więc idziemy sobie pozwiedzać.
A new people came to this land from Scotland, England, and the four winds of the world. A new community was born, a new city, Dunedin, the Edinburgh of the South.
Tak wyglądała kiedyś broń Maorysów, zanim przybyli tutaj Europejczycy. No a tak oczywiście zaraz po ich przybyciu.
W muzeum niestety było mało co widać, żeby coś więcej nagrać. Ja w każdym razie jestem trochę zawiedziony tym muzeum, ale tak dochodzę do wniosku, że to chyba przez moje oczekiwania względem niego. To znaczy, jak sama nazwa wskazuje, było to muzeum settlersów, czyli tak naprawdę dotyczące historii Szkotów na tych terenach. No i właśnie zabrakło mi trochę w całej tej historii części o rdzennych mieszkańcach tutejszych, czyli o Maorysach, którzy też oczywiście przybyli skądś, ale byli tu pierwsi. Byłem bardzo ciekaw, jak wyglądała ich współpraca na samym początku, o ile w ogóle taka współpraca była, jak się ich wspólne losy toczyły. No niestety tego muzeum albo nie znalazłem, albo tego po prostu tam nie ma. Więc szczerze powiedziawszy, jak ktoś chce posłuchać o europejskich, znaczy poczytać, pooglądać o europejskich poczynaniach w Nowej Zelandii i o tym, jak bardzo są Szkoccy i fajni, no to warto odwiedzić. Znaczy ja uwielbiam Szkocję, więc generalnie super. Ale nie tutaj, no jakby żeby dowiedzieć czegoś o historii Szkotów, wolę się wybrać mimo wszystko chociażby do Edynburga, tego prawdziwego, a nie południowego. Dobra, teraz idę szukam księgarni, bo chciałbym kupić jakąś książkę o jakichś legendach maoryskich, wierzeniach maoryskich, żeby jeszcze przed wyjazdem trochę o tym poczytać. Na razie znalazłem tylko o takiej filozofii życia Maorysów, o tym, jak to być szczęśliwym w życiu. No, ale nie tego chciałem, szukam właśnie bardziej legend. Książki, książki, książeczki, taś, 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 taś. Cały początek wyjazdu bardzo się dziwiłem miejscowym, że chodzą tacy porozbierani w krótkich spodenkach i tak dalej. No i dzisiaj chyba przesadziłem ja w drugą stronę. Wszyscy w bluzach, kurtkach, a ja w krótkim rękawku. No i powiem tak, jest dość rzeźko, ale są i książki u góry chyba. Hi. Do you have anything about Maori's legend? Byłem w trakcie poszukiwania książki na temat legend maoryskich. Niestety w trakcie bycia w antykwariacie zapełniła mi się cała karta pamięci. Chyba trochę za bardzo się rozgadałem, więc przybiegłem szybko zgrać wszystkie pliki. Już raz wszystkie materiały straciłem z Afryki, więc w sumie dobrze, że się karta zapełniła. Ale udało mi się też zdobyć książkę. Zapłaciłem za nie Całe 15 nowozelandzkich dolarów, czyli jakieś 35 zł. Prawie kupiłem jeszcze drugą książkę dla Gabrysi, bo była o medycynie maoryskiej. Tylko tamta książka kosztowała już 95 dolarów nowozelandzkich, mimo że stara używana książka, a może właśnie dlatego. Dobra, ale koniec tego, lecimy dalej. No dobra, jeszcze 50% zgrywania, więc chwilę ja tu jeszcze posiedzę, ale zaraz z powrotem na miasto. Ten autobus mi się tak podoba, tak bardzo bym chciał móc sobie na przykład zrobić z jego kampera. Znaczy, jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to już go widzieliście. Niby nic, niby jakiś stary szkolny autobus po prostu. No ale musicie przyznać, że ma swój klimacik. Problem mam taki, że potrzebuję, jak tu widzicie, przyjaciela, żeby powiedział, czy mnie słyszy, z drugiego punktu, który jest tam. O tam. Ale wiecie co? Wy zostaniecie moim przyjacielem. To znaczy ja postawię kamerę przy jednym, a wy mi potem powiecie, czy mnie słyszeliście, dobra? Jakby co, to się nie bójcie, ja idę tylko tam, dobra? Wątpię, żebyście mnie słyszeli, bo dookoła jest straszny hałas. Ja ledwo nie słyszę odbijany od tego, ale może to tak mimo wszystko działa. No a może jak krzyknę chociaż. Nie jestem przekonany, czy ustawienie tego przy tak ruchliwej ulicy i jakichś barach, pubach z muzyką to było najlepsze rozwiązanie, ale jak zadziałało, to jestem pod wrażeniem. Myślałem teraz, co zrobić, czy zabrać was może do ogrodu botanicznego tutaj w Dunedin, ale kurde, bo ogrody botaniczne to chyba nie jest do końca moja bajka. Pewnie jakby była tu ze mną Gabrysia, to prędzej byśmy się wybrali. No ale nie ma, więc co? A wiem, co wam pokażę. No po prostu rzecz, którą jakby trzeba odwiedzić. Co, zaskoczeni, nie? Kurczę, taka atrakcja. Nie no, a tak poważnie to kawał historii tego miasta, ponieważ jest to pierwszy kościół w ogóle założony w regionie całym Otago, czyli jakby tym województwie tutejszym. I został on założony w tym samym roku, kiedy oni się tutaj, Europejczycy, Szkoci, osiedlili. No i oczywiście, że pierwsze co robisz w nowym domu, to budujesz kościół. Sobie stoi jakby oczywiście w zmienianej formie w międzyczasie. No ale jednak kawał historii.
Dzisiaj wyjeżdżam z Dunedin, ruszam ku północnej wyspie. No ale niestety wypożyczalnia samochodów, ta, która była w Dunedin, nie miała już żadnych samochodów, więc musiałem wypożyczyć samochód, który jest na lotnisku. A lotnisko Dunedin niestety nie leży w samym Dunedin, więc kawałek ile się dało dojechałem autobusem. A teraz będziemy łapać stopa. Jak się można było spodziewać, będzie jedno dość spore wyzwanie, a mianowicie znaleźć na tej dość ruchliwej ulicy odpowiednie miejsce i taką zatoczkę, żeby samochód, który zdecyduje się mnie podwieźć, mógł się w ogóle zatrzymać. No ale trzymajcie kciuki. Zatrzymał się już trzeci samochód, na który pomachałem kartką, jeszcze nie do końca znajdując odpowiednią zatoczkę do tego. Na początku ziomek mi pomachał, że niestety nie może mnie zabrać, ale po kilku metrach się jednak zatrzymał. Okazało się, że to dlatego, że po prostu wiezie 16-miesięczną córeczkę i trochę mu obojętne w sumie, gdzie pojedzie, bo wiezie ją po to, żeby pospała. Więc stwierdził, że mnie w takim razie może mnie w sumie podwieźć na lotnisko, bylebym był jak najciszej. No i super. Ja jakby, przynajmniej z tego, co go zrozumiałem, właśnie po to jeździ. No i właśnie to jest czasami problem dla mnie w autostopach. W sensie to, że trzeba rozmawiać z ludźmi, albo właśnie nie trzeba, jak w tym wypadku. Ale szczególnie jest to problem, kiedy się średnio rozumie, co dana osoba mówi, bo on miał zdecydowanie tak dziwny akcent, tak, nawet nie wiem, czy brytyjski, ale taki, no taki ciężki do zrozumienia, więc akurat to, że była śpiąca córeczka, było dla mnie dość <laughs> mocnym plusem. Ale bardzo miły, miły ziomek, że w ogóle mnie zabrał. Jestem bardzo wdzięczny, bo już jestem na lotnisku i idę po samochód, nie po samolot. Wypożyczając samochód, wykorzystałem całkiem ciekawą i bardzo tanią opcję w budget firmie. Bierzesz samochód w ciemno, to znaczy nie wybierasz sobie, jakiej klasy ma być, tylko po prostu taki, jakim zostanie, taki dostaniecie. No i ja jako najtańszy samochód, nawet tańszy niż jakiekolwiek Toyoty, Yariski najmniejsze i tak dalej, mam takiego pięknego Nissanika. No więc czuję się wygrany. Czuję się wygrany. Znaczy, trzeba zawsze zobaczyć, czy samochód na pewno z nim jest wszystko w porządku. Sfotografować wszystkie ryski, jak ta na masce. Co prawda wykupiłem pełne ubezpieczenie, więc raz nie wykupiłem i bardzo tego żałowałem, bo potem przez całą drogę się martwiłem, a co jak ktoś we mnie wjedzie, a co jak jakiś kamyk mi rozbije szybę i tak dalej. Więc teraz mam pełne ubezpieczenie dla świętego spokoju, zawsze to lepiej. No, super, jedziemy.
Jak nie zabiło, to ujdzie nam na sucho. Nie Spodziewaj się mnie prędko, bo nie ufam skrótom. Nie ufam im. To nie mistrzostwa, choć masz mistrzowski pas za garażami, mordko. Miejsce, które znasz po tych zakrętach zawsze. Możesz tutaj wpaść, nieraz był tu Meksyk, teraz może Las Vegas. Coś dla mych ludzi z Małopolski i z nadmorza, żyj tak, by dziś nie było gorsze niż przedwczoraj. A ciągły progres hamą nie ustępuj pola jak Bogusław Linda, jak Diego Maradona. Coś dla mych ludzi z Podkarpacia i z nadmorza, żyj tak, by dziś nie było gorsze niż przedwczoraj. Ciągły progres hamą nie ustępuj pola jak Johnny Cash, Clark Kent i Maradona.
Nie wiem, czy nie podoba im się to, co mówię, czy co robią, ale co chwilę odzywają się dzwony. Chyba wiedzą, że chcę o nich mówić. Na zasadzie uderz w stół, a nożyce się odezwą.
Wychodzę na atak, szaleją trybuny, korida na chatach. Jeszcze przyjdą czasy, że nas zapamiętasz. Już się nie cofniemy, bo już nie ma miejsca. Coś dla mych ludzi z Małopolski i z nadmorza, żyj tak, bo dziś nie było gorsze niż przedwczoraj. A ciągły progres hamą nie ustępuj pola jak Bogusław Linda, jak Diego Maradona. Coś dla mych ludzi z Podkarpacia i z nadmorza, żyj tak, by dziś nie było gorsze niż przedwczoraj. Ciągły progres hamą nie ustępuj pola jak Johnny Cash, Clark Kent i Maradona.